W środę, 8 sierpnia, odbył się pogrzeb Olgi Sipowicz, Kory. Ciało artystki, która zmarła po wyczerpującej chorobie nowotworowej, złożono na cmentarzu wojskowym na warszawskich Powązkach. Uroczystość miała charakter świecki. Kora nie przyjęła ostatniego namaszczenia. Kora Jackowska odeszła od nas 28 lipca 2018 roku. Dziś o godzinie 11 rozpoczął się jej pogrzeb na warszawskich Powązkach. Na tę uroczystość przybyły setki osób. Nikt się jednak nie spodziewał, że to stanie się z jej ciałem. Niektórzy katolicy są wstrząśnięci. Na pogrzeb Kory mogli przyjść nie tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina, ale także fani. Wszyscy z bólem wspominają życie artystki. Ponad 40 lat wspólnego życia. Wydawało nam się, że jesteśmy jedną istotą. Dociera do mnie jej brak przez przedmioty, które zostawiła, opowiadał na pogrzebie jej mąż Kamil Sipowicz. Mało kto wiedział jednak, że Kora przez całe swoje życie wyznawała religię słońca, wiatru i kwiatów. W dzieciństwie została mocno skrzywdzona przez osoby duchowne, w wyniku czego na zawsze odsunęła się od nauk Kościoła. Już sam fakt tego, że piosenkarka nie przyjęła ostatniego namaszczenia, był dla niektórych katolików oburzający. Teraz jednak wpadli w prawdziwą furię, nie mogą uwierzyć, co zrobiono z jej ciałem. Kora Jackowska, pogrzeb. Setki fanów w żałobie po artystce. Piosenkarka zmarła na raka jajników, który niszczył jej życie przez wiele lat. Można powiedzieć jednak, że wygrała z rakiem. Ponieważ przeżyła resztę swojego życia szczęśliwie, dzieląc się poglądami, tworząc i pracując. Pogrzeb Kory rozpoczął się o godzinie 11 w domu przedpogrzebowym na cmentarzu wojskowym przy ulicy Powązkowskiej 43-45 w Warszawie. Ciało wokalistki zostało skremowane.
Po krótkiej ceremonii urna z prochami Kory została złożona w kwaterze K cmentarza. Już o godzinie 10:30 na cmentarzu na Powązkach zaczęli się gromadzić żałobnicy. Dla zainteresowanych ustawiono specjalny telebim, na którym mogli obserwować uroczystość. Nikt się jednak nie spodziewał, że zamiast drewnianej trumny zobaczymy białą urnę. Kora Jackowska została skremowana. Choć ten sposób pochówki nie jest oficjalnie zakazany przez Kościół katolicki, to jednak zdecydowanie bardziej preferowane jest zachowanie tradycyjnej formy. Z wielu dogmatów wynika, że jest to zachowanie antychrześcijańskie, nawiązujące do pogaństwa. Już teraz niektórzy twierdzą, że przez tę decyzję Kora nie zostanie zbawiona. Tego typu komentarze są niestety mocno raniące dla rodziny. Na ceremonii pogrzebowej artystki pojawili się m.in. B. Przewodniczący Parlamentu Europejskiego Jerzy Buzek, prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz, filozofka profesor Magdalena Środa, historyk sztuki, B. Dyrektor Galerii Zachęty w Warszawie Anda Rottenberg, Ryszard Kalisz. Dziennikarze muzyczni Wojciech Mann i Piotr Metz, kompozytor i pianista Adam Sztaba. Razem z Korą przez 11 edycji zasiadał w jury Must Be The Music, Igor Herbut. Wokalista grupy Lemon, prezenter telewizyjny i dziennikarz Kuba Wojewódzki, wieloletni lider Myslovitz Artur Rojek. Piosenkarz Stan Borys i dyrektor programowy telewizji Polsat Nina Terentiew. Mowy pogrzebowe wygłosili Wojciech Mann, Kamil Sipowicz, Magdalena Środa, Piotr Metz oraz Jerzy Buzek. Kiedy odchodzi artysta, to często jest okazja do przypomnienia jego osiągnięć, nagród, sukcesów. W przypadku Kory wydaje mi się to trochę zbędne, ponieważ wszyscy w którymś momencie swojego życia zetknęliśmy się z jej twórczością, z jej karierą. I nie tylko z jej muzyką, ale i z jej poglądami, wypowiedziami, mówił Mann.